Cześć, witam Was. Oto kolejna propozycja oferowana przez Biedronkę. Licznik rowerowy w promocyjnej cenie piętnastu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Licznik rowerowy oczywiście produkcji chińskiej. Co otrzymujemy za te niecałe szesnaście złotych? czternaście funkcji, aktualna prędkość, bieżąca odległość, przejechana średnia prędkość, maksymalna prędkość, czas jazdy, zegarek, całkowity przejechany dystans, czyli w zasadzie standardowe, podstawowe funkcje, które takie urządzenie powinno posiadać. Możemy również ustawić parametr wielkości koła, aby dopasować do posiadanego sprzętu, aczkolwiek to też jest standardowa funkcja tego typu urządzeń. Samo urządzenie, czy może sam zestaw składa się z kilku części. Instrukcja obsługi krótka, podstawka, przepraszam, element centralny, podstawka do, na kierownicę z przewodem i czujnikiem, kółeczko do zamontowania na szprychę, jak również frytki do mm, przyczepienia elementu mierzącego do, yy, do ramy, do widelca. Sam sprzęt yy, prezentuje się następująco. Nie jest to może jakaś rewelacja, natomiast za tą cenę pod, o, licznik o podstawowej funkcjonalności. Jak widać, mamy dwa klawisze funkcyjne. Całość dostępna w zasadzie chyba wszystkich sklepach sieci Biedronka. Dzięki za uwagę.